Do wszystkich cieni, tu dowództwo Złoty Orzeł. Witamy w operacji Nielegalny Arsenał. Rosyjska grupa paramilitarna Konni produkuje i gromadzi broń chemiczną. To bezpośrednie zagrożenie dla światowego bezpieczeństwa. Waszym celem będzie zniszczenie ich fabryki i zabezpieczenie składów. Dowódcą podczas tej operacji będzie Philip Graves, kryptonim Cień 01. Chcecie coś zrobić dobrze? To idealny dowódca. 01. Oddaję głos.
Dziękuję, generale. To jest zrzut spadochronowy prosto na pozycję Wzaja zajęte przez Konni. Wywiad donosi, że podziemne składy broni zawierają wystarczająco amunicji chemicznej, aby zagrozić całemu Bliskiemu Wschodowi i Europie. Naszym głównym celem jest temu zapobiec. Operacja ma 4 fazy. Pierwszą fazą jest desant z powietrza. Celu chroni obrona przeciwlotnicza. Samoloty będą pod ostrzałem, więc spodziewajcie się turbulencji. Ze stref lądowania wszystkie cienie ruszą do pierwszego celu. Jednej z 8 wyrzutni rakiet wroga na obrzeżach obserwatorium. Przejmiecie wyznaczone wyrzutnie i na mój sygnał rozpoczniecie ostrzał. Wysadzenie obserwatorium otworzy nam bezpośrednie wejście do podziemnej placówki wroga. W środku zlokalizujecie chemikalia, zbierzecie jak najwięcej kanistrów i natychmiast przejdziecie z nimi do punktu ewakuacji, skąd zgarniemy was oraz ładunek. To nie będzie rutynowa operacja, ale bez ryzyka nie ma zabawy. Będę cały czas na linii. Zatem, czy wszystko jasne? Pytam, wszystko jasne? Dobra, bierzmy się do pracy.
Dowództwo Złoty Orzeł, oddziały szturmowe zabezpieczają silosy rakietowe. Gdy wszystkie cele zostaną przejęte, moje cienie ustawią je, aby wziąć na cel obserwatorium.
Zrozumiano. Zgłoś się, gdy już skończycie.
Do wszystkich cieni, zająć wyznaczone cele i zabezpieczyć silosy rakietowe. Tu 01, zbliżacie się do silosu rakietowego. Oczyścić teren i zabezpieczyć cel.
Jestem pod ostrzałem! Pod ostrzałem!
Dowództwo, nasze działanie przyniosło efekt. Obserwatorium zostało zniszczone. Wykrywamy gwałtowny wzrost promieniowania po wybuchu. Zabezpieczenie bunkra może potrwać.
Wygląda na to, że Konni na nas czekali. Uważajcie na siebie.
Walą do mnie! Nie poddawaj się!
Ruszam tam. Wroga piechota, tutaj!
Wyleczony, zwarty i gotowy. Wyjdziesz z tego. Kontakt!
Po otrzymaniu wiadomości natychmiast pozbądźcie się telefonów.
No. Powoli gasnę! Spokojnie, potrzebuję amunicji średniego kalibru. Pod ostrzałem!
Potrzebuję nabojów średniego kalibru.
Mam tu amunicję. Mamy tu skrzynię z amunicją.
Zagrożenie chemiczne sięga zenitu. Ruchy cienie!
Potrzebuję amunicji średniego kalibru.
Wielkie dzięki.
Potrzebuję amunicji średniego kalibru.
Dowództwo Złoty Orzeł! Cienie wchodzą do bunkra. Wywiad potwierdza, że pojemniki gazowe są w środku. Powtarzam, pojemniki gazowe są w środku. Odbiór!
Zrozumiano, 01. Zabezpieczenie pojemników to wasz główny cel.
Strefa zrzutu oznaczona.
Śmigłowce ewakuacyjne czekają na miejscu.
Zrzut w drodze!
Do wszystkich cieni, tunele są niestabilne. Wycofać się do punktów ewakuacji. Powtarzam, wycofać się do punktów ewakuacyjnych. Już!
Rzucam granatę! Rzucam dymny!
Rzucam granat dymny! Wzywam wsparcie ogniowe!
Potrzebny zwiat!
Cel oznaczony!
Władek Claymora!
Rzucam ładunek penetrujący! Palony!
Rzucam granat dymny!
Wrogi motocykl zniszczony! Ład!
Wsparcie powietrzne! Cel oznaczony!
Rzucam ładunek penetrujący!
Do wszystkich cieni, misja zakończona. Gaz został zabezpieczony. Dobra robota.
Używam ładunku penetrującego!
Kanistry w beczkach. Gaz zabezpieczony.
Tak. Tak jest, dowódco. Chemikalia zabezpieczone. Już czas.
Hej! Z kim rozmawiasz?
Czysto. Dowódco Makarow, wrogowie wyeliminowani.
Żeby się udało, musimy działać po cichu.
Upewnijmy się, że nie doczekają kolejnego dnia.
Musimy ustalić, czy pracuje dla Moskwy.
Jesteśmy na miejscu.
Do roboty, brawo. Wie, że idziecie.
Zrozumiano.
To spustoszenie na globalną skalę.
Nadlatują dwa pociski. Jeśli tam jesteś, wynoś się. Morduję cywili! Cel w polu widzenia! Potrzebna ewakuacja! Chcę wywołać wojnę.